To niczyja wina, że czujesz się nieteges. Świadomość to peryskop. Musisz sobie dopowiadać to, czego nie widzisz poza wąskim okienkiem, poza małym szkiełkiem. A nie widzisz większości spraw. A dopowiadasz sobie to, co masz w mapie. Mapa to genialny konstrukt nieświadomości. Powstał, by ci służyć. <clears throat> Nawet jeśli czujesz się dzięki jej interpretacji nieteges. Widzisz, że pewien mężczyzna zrobił coś złego. Więc zapamiętujesz sobie, że mężczyzna oznacza zło. Za jakiś czas widzisz, jak mężczyzna robi coś dobrego. <clears throat> Zaczynasz myśleć więc, że mężczyzna to dobro. W pewnym momencie doświadczasz takiego dobra lub zła, po którym żadne późniejsze dobro lub zło nie wyda ci się wystarczająco intensywne, byś zmieniła lub zmienił swoje zdanie. I to, w jaki sposób interpretujesz to, czego doświadczasz, by zapisać to w mapie, jest już wynikiem istniejącej mapy. Widzisz kobietę, która robi coś złego i mówisz sobie, kobieta to zło. Możesz sobie dopowiedzieć resztę historii. Czytasz pewien fragment historii, w którym ktoś opowiada o tym, co złego zrobili Niemcy, co złego zrobili Rosjanie, co złego zrobili Ukraińcy, <clears throat> co złego zrobili Grecy, co złego zrobili Polacy, co złego zrobili Arabowie, co złego zrobili Amerykanie, co złego zrobili czerwonoskórzy Amerykanie zwani rdzennymi, co złego zrobili Afrykańczycy. I zaczynasz łączyć element, który kojarzy ci się z człowiekiem tego rodzaju pochodzenia, z tym, co złe. Być może później spotkasz się z czymś o wiele dobrym w historii, <clears throat> co zrobił każdy przedstawiciel tego narodu. <clears throat> I zaczniesz weryfikować tę mapę.
Potem zechcesz zrobić rachunki, ale kiedy zaczniesz porównywać zło i dobro poczynione tym lub tamtym przez tych lub tamtych, w pewnej chwili <clears throat> wytworzy ci się nie tyle wiedza historyczna, co zespół przesądów. I być może w pewnym momencie powstanie pogląd, że dany naród przede wszystkim robił złe rzeczy. Więc jeśli spotkasz kogoś z tego narodu, uważaj. Być może dany naród był przyjacielem twojego narodu, nawet jeżeli historycznie wiele razy zdarzało się, że miał go gdzieś albo popierał wrogów tego narodu. Ale to są nasi bracia. Więc kiedy widzisz kogoś z tego narodu, wpuść go do domu. Zamiast wpuścić kogoś do domu na podstawie tego, jakim człowiekiem okazał się w kontakcie z tobą, na podstawie beczki soli, którą razem zjedliście, na podstawie wspólnych doświadczeń, na podstawie twoich doświadczeń jego lub jej doświadczeń. Wpuszczasz go do domu albo zamykasz mu drzwi przed nosem, ponieważ pochodzi z określonej nacji lub ma określoną płeć, <clears throat> lub ma określone upodobania, lub, lub, lub. Naturalnym jest zamknąć drzwi przed nosem kogoś, kogo nie znasz, ponieważ tak dyktuje ci twój instynkt samozachowawczy i możesz człowieka obserwować przez wizjer. I to wcale nie jest zdrowe wpuszczać wszystkich tak na wszelki wypadek, żeby ich poznać z tej strony, którą pokażą, kiedy ich wpuścisz do domu. Bo to jest twój dom. To jest twój dom. Jednak w pewnym momencie będziesz musiała lub musiał wyjść z domu do świata, w którym jest wspólna przestrzeń twoja i tego człowieka, którego zastanawiałeś lub zastanawiałaś się, czy wpuścić do swojego miejsca. W pewnym momencie trzeba podjąć ryzyko. <clears throat> I to wcale nie jest takie złe mieć przesądy, ponieważ twoja świadomość wcale nie będzie większym peryskopem niż jest. Skupiając się na jednym aspekcie, będziesz osiągać wrażenie, że istnieje głównie to, co widzisz, ignorując wszystko inne, bo nie mieści się to w twojej mapie i nie mieści się w twoim szkiełku. Być może nie będziesz w stanie zrozumieć wielu ludzi, czasami najbliższych. Być może wcale nie jest to potrzebne. Być może ci, którzy zbyt intensywnie chcą zmienić swoją mapę i nagiąć cię do tego, co nazywają ewolucją miłości, wcale nie mają koniecznie tak samo klarownej i szerokiej perspektywy. Być może przecież nie wiesz, kto to mówi, dlaczego tego od ciebie żąda. Wręcz nawet to, że żąda od ciebie zmiany, może być już pewnego rodzaju sygnałem.
Jednak jeżeli twój mały peryskopik i twoja ciasna mapa zaczną tworzyć dla ciebie życie, w którym masz wrażenie, że niekoniecznie przyjemnie ci się żyje i być może wytwarza to w tobie przekonanie, że albo ty jesteś nieteges, albo świat jest nieteges, albo wszystko jest nieteges, to w jaki sposób jest to dla ciebie dobre? I w jaki sposób jest to dla ciebie praktyczne? I być może dlatego <clears throat> warto popracować z wyjściem poza własny woreczek i poza woreczki, które sobie przygotowałaś, przygotowałeś dla innych. Tak na wszelki wypadek, żeby nie musieć się ciągle zastanawiać, czy przypadkiem to nie są żywi ludzie, tacy jak ty. Lub przypadkiem może to ty jesteś żywym człowiekiem, <clears throat> a nie kimś, kogo ładujesz sobie wciąż do nowych worków, żeby mieć łatwiejszy sposób dopasowania się do ludzi, których napotykasz, bo mapy są różne i w różną stronę działają.